Oto, jak można przechytrzyć sędziego. Brentford ma rzut wolny z prawej strony pola karnego, a nad piłką stoi Toney. Z tej pozycji można by się spodziewać, że spróbuje przerzucić piłkę nad murem, ale Toney ma w głowie coś znacznie sprytniejszego. Gdy Brentford ustawia własny mur, zawodnicy sprytnie odciągają uwagę sędziego, kłócąc się o ustawienie. Tymczasem gracze Nottingham Forest koncentrują się na formowaniu swojego muru, więc nikt nie zauważa, co wyprawia Toney. Na luzie przesuwa piłkę bardziej w prawo i to nie raz, a dwa razy przeciągając przy tym linię z pianki sędziowskiej. Kiedy arbiter w końcu znowu spogląda w stronę piłki, wszystko wygląda normalnie i nikt nie ma pojęcia, że piłka zmieniła pozycję. Teraz mając zupełnie inny kąt strzału i źle ustawiony mur rywali, Toney podchodzi do piłki jak gdyby nigdy nic i efektownie zakręca ją obok muru prosto w dolny róg bramki. Tak właśnie zostajesz trzy kroki przed wszystkimi. Anselmino zagrywa genialne podanie łamiące linię prosto do Guirassy'ego, który cofa się głębiej, by przyjąć piłkę w wolnej przestrzeni. W tym momencie większość zawodników przyjęłaby piłkę, odegrała ją spokojnie na skrzydło i dopiero potem ruszyła do przodu. Ale to dałoby obrońcy czas, by zareagować i wrócić na pozycję. Guirassy jednak widzi coś, czego inni nie dostrzegają. W momencie, gdy piłka do niego dociera, zamiast przyjąć ją w przestrzeń, uderza perfekcyjnym podbiciem piętą za siebie, przeciwną stronę boiska. Nie czeka nawet, żeby sprawdzić, czy podanie doszło, natychmiast rusza do przodu. Obrońca nie ma żadnych szans, by zareagować. Gdy piłka w końcu trafia do jego partnera, Guirassy jest już daleko przed rywalem, ustawiony w jednej linii z defensywą. Podanie wraca do niego od razu, prosto za plecy obrońców. Guirassy zachowuje zimną krew, unosi piłkę nad bramkarzem i kończy akcję z klasą. Oto jak tworzy się gola z niczego. Newcastle próbuje wybić piłkę, ale ta spada prosto pod nogi Rashforda. W momencie, gdy ją przyjmuje, od razu zauważa, że z prawej strony doskakuje do niego pomocnik. Natychmiast więc stawia prawą nogę i przechyla ciało w lewo, gotowy do eksplozji w wolną przestrzeń. Ale gdy tylko pomocnik przesuwa się, by go zatrzymać, Rashford błyskawicznie przenosi ciężar ciała i stawia drugą nogę. Obrońca, który już ruszył w złą stronę, traci równowagę, gdy Rashford ścina do środka. Pomocnik jednak dobrze się odzyskuje i wciąż nie daje się ograć. Wtedy Rashford dodaje jeszcze jedną warstwę zmyłki, której większość ludzi nawet by nie zauważyła. Mając za plecami swojego kolegę z drużyny Fermana Lopeza, Rashford delikatnie unosi nogę i wykonuje ruch, jakby miał zagrać piętą do tyłu, co sprawia, że obrońca na moment się waha. I właśnie tej chwili Rashford potrzebuje. Błyskawicznie rusza po zmyłce w stronę prawej krawędzi pola karnego i z pozycji, z której większość graczy nawet nie pomyślałaby o strzale, uderza potężnie. Piłka odbija się od spodu poprzeczki i wpada do bramki. Oto dlaczego obrońcy nienawidzą grać przeciwko Haalandowi. Haaland dostaje podanie od De Bruyne i ma 1 na 1 z obrońcą. Napastnik znajduje się tuż przed polem karnym Bayernu, a Upamecano już do niego doskakuje. Zanim ten zdąży dotknąć piłki, musi zadbać, aby jego pierwszy kontakt dał mu przewagę. Kiedy piłka trafia w tor biegu Haalanda, obrońca spodziewa się, że Norweg ruszy gwałtownie w przestrzeń po zewnętrznej stronie, aby oddać strzał swoją ulubioną lewą nogą. Jednak ponieważ ciało Upamecano jest ustawione w stronę tej właśnie przestrzeni, łatwiej mu przeciąć tor biegu i utrudnić Haalandowi oddanie strzału. Zamiast więc wykonać mocny pierwszy kontakt w kierunku wolnej przestrzeni, Haaland ustawia ciało tak, jakby chciał ściąć do środka, po czym dotyka piłki wprost w kierunku obrońcy. To sprawia, że Upamecano najpierw ustawia się, by zablokować wyjście Haalanda na zewnątrz, potem próbuje się zatrzymać i zareagować na zejście do środka, ale ponieważ Haaland kieruje piłkę prosto na niego, obrońca traci równowagę i się poślizguje. Teraz, gdy obrońca leży na ziemi, Haaland odstawia nogę szeroko pod kątem, co pozwala mu błyskawicznie ruszyć na zewnątrz i precyzyjnie wykończyć akcję golem.
Oto jak zaskoczyć wszystkich! Liverpool podchodzi do rzutu wolnego z Hendersonem, Salahem i Trentem stojącymi nad piłką. Z tego kąta Chelsea spodziewa się, że prawonożny zawodnik podkręci piłkę w samo okienko. Dlatego też The Blues ustawili ogromny sześciuosobowy mur w nadziei na obronę lewej części bramki. Ale nie wiedzieli oni, że Liverpool ma swojego asa w rękawie. Z Trentem stojącym prostopadle do piłki i Salahem stojącym zaraz obok niej każdy na stadionie spodziewał się strzału Hendersona, ponieważ był najlepiej ustawionym zawodnikiem. Ale w ostatnim momencie Salah zaskakuje wszystkich. Szybko kładzie nogę na piłce, przetaczając ją w kompletnie inną pozycję. Ta nagła zmiana zaskoczyła Chelsea, zanim mogli zareagować. A Trent teraz idealnie ustawiony strzela bramkę po długim rogu. Oto dlaczego Barcelona z 2016 roku była nie do pokonania. Neymar po otrzymaniu piłki kątem oka zauważył Suareza, który wychodził przed obrońcę. Przed sobą miał jednak jeszcze jednego zawodnika wracającego do obrony. Neymar uniósł prawą nogę i tylko zamakował podanie, przeciwnik dał się nabrać i źle ustawił. Po wygranym pojedynku Brazylijczyk zagrał genialne prostopadłe podanie, które przeszło między nogami drugiego pomocnika. Gdy piłka toczyła się w stronę Suareza, ten celowo jej nie przyjął, trzymał ją przy lewej nodze, czekając na moment, by odegrać do nadbiegającego Neymara. Obrońcy myśleli, że wszystko przewidzieli, ale Luis zagrał piłkę między ich nogami w wolne pole. Neymar, przejmując futbolówkę, wiedział, że z tego kąta nie da rady dograć prosto do Messiego. Wypuścił więc piłkę lekko w lewo, wykorzystując to, że obaj obrońcy dominują prawą nogą. Gdy wydawało się, że już stracili szansę, podał między dwoma obrońcami prosto na pustą bramkę. Messi spojrzał tylko na bramkarza. Wiedział, że to jego moment. Zamiast siły finezja. Zmylił golkipera, ten się przewrócił, a Leo delikatnym strzałem posłał piłkę w długi słupek. To była magia, której już nikt nie powtórzył. To właśnie tak wygląda najładniejszy wolny. Bassett stoi nad piłką razem z dwiema koleżankami z drużyny Alex Greenwood i Ellen White, ustawionymi bezpośrednio przed futbolówką. Przy takim ustawieniu zazwyczaj można się spodziewać, że zawodniczki stojące przed piłką w ostatniej chwili rozejdą się na boki, otwierając przestrzeń do strzału. I dokładnie tego spodziewa się Arsenal. Bassett zaczyna swój rozbieg i w momencie, gdy wydaje się, że dwie zawodniczki zaraz się rozstąpią, nic takiego się nie dzieje. Greenwood zamiast odejść wykonuje niepewny krok w stronę piłki, co kompletnie dezorientuje Bassett. Zatrzymuje się ona zdezorientowana, a nawet gestem pokazuje, że coś jest nie tak. Wydaje się, że cała zagrywka została źle zrozumiana, przez co obrończynie Arsenalu na moment tracą czujność, przekonane, że akcja się posypała. I właśnie wtedy plan wchodzi w życie. W chwili, gdy rywalki odpuszczają i próbują się połapać w sytuacji, Greenwood błyskawicznie zaskakuje wszystkich. Delikatnie zagrywa piłkę w lewo, idealnie pod nogi swojej partnerki. Ellen White bez chwili wahania uderza precyzyjnie i kończy tę znakomicie zaplanowaną akcję. Po tym strzale wszyscy byli w szoku. Bayern podchodzi do rzutu wolnego z Alonso, Müllerem i Alabą stojącymi nad piłką. Alaba śmiało rusza w stronę piłki, udaje strzał i przeskakuje nad nią. Chwilę później to samo robi Müller. Właśnie w tym momencie każdy spodziewał się strzału, ale Alonso po prostu stoi. Wydaje się, że cała akcja została zepsuta i wszystkie zwody poszły na marne, ale jesteś w totalnym błędzie.
W rzeczywistości plan zadziałał perfekcyjnie. Jeszcze przed rzutem wolnym Alonso miał w głowie tylko jedno – uderzyć pod murem. Zwróć uwagę, że gdy Müller i Alaba wykonywali zwody, jeden z obrońców w murze dał się nabrać i podskoczył. Ten jeden ruch dał Alonso wszystkie potrzebne informacje. Jeśli skoczył teraz, to skoczy i drugi raz, gdy nadejdzie prawdziwy strzał. Dlatego gdy Alonso w końcu podchodzi do piłki, nie mierzy nad murem w samo okienko, jak wszyscy się spodziewają. Zamiast tego posyła piłkę płasko pod murem prosto do siatki. Oto jak strzelić gola w trzech podaniach. Wszystko zaczęło się od zagrania Busquetsa do Leo Messiego, dwóch najlepszych pomocników na świecie, grających razem. Kiedy Messi otrzymał piłkę, miał dwie opcje: zagrać na prawe skrzydło lub dośrodkować do Suareza. Nie wybrał jednak żadnej z nich. Delikatnie podprowadził piłkę i jak za dawnych czasów rozegrał szybką tiki-takę z Luisem. Po tym podaniu Messi miał mnóstwo przestrzeni. Zauważył wbiegającego Jordiego Albę, który zrobił świetny ruch. Podanie było tak precyzyjne, że obrońcy nie zdążyli go przeciąć. Do zdobycia gola brakowało już tylko wykończenia i po chwili Jordi Alba fenomenalnym strzałem na dłuższy słupek wpakował piłkę do siatki. Tak właśnie tworzy się magia z niczego. Rzut rożny rozegrany krótko do Messiego. Messi szybko się odwraca i zagrywa do Fernandeza, który wbiega w przestrzeń pomiędzy obrońcami kryjącymi krótki róg, a tymi ustawionymi w polu karnym. Pierwsze dwa kontakty piłki Enzo są pełne intencji, prowadzi ją bez wahania. Prosto na najbliższego obrońcę, dokładnie w momencie, gdy ten doskakuje. Fernandez próbuje zmylić go step-overem, sugerując zejście do środka, ale obrońca się nie nabiera, jego ustawienie ciała jest zbyt dobre. Od razu widać, że nie zamierza iść do środka. Ale co jeśli Enzo zrobił to specjalnie? Skoro rywal nie dał się na zwód, jest teraz przekonany, że idealnie zablokuje wyjście na zewnątrz. Enzo przerzuca ciężar całego ciała nad piłką, sugerując eksplozję w stronę linii końcowej. Obrońca daje się nabrać i robi krok na zewnątrz, a w tej samej chwili Enzo wbija się do środka, zmieniając kierunek w ułamku sekundy, żeby uderzyć z narożnika pola karnego. Kąt daleki od łatwego, ale Fernandez nie waha się ani chwili. Otwiera ciało i posyła piłkę idealnie w samo okienko. Ten piłkarz nie wiedział, że za chwilę strzeli gola kolejki. Wszystko zaczęło się, gdy Phil Foden, jeden z najlepszych dryblerów w Premier League, otrzymał piłkę i miał okazję zagrać 1 na 1 z obrońcą. Zamiast tego postanowił jednak wycofać futbolówkę do kolegi, który błyskawicznie odegrał ją do Rodriego. Hiszpan popisał się niesamowitym przerzutem w stronę Mahreza. Wydawało się, że podanie przechwyci obrońca Tottenhamu, lecz Algierczyk wykazał się sprytem i idealnie wykończył całą akcję. Sergi Roberto prowadził futbolówkę przez środek murawy i postanowił zagrać ją do Gerarda Piqué. Ten jak na środkowego obrońcę znalazł się bardzo wysoko. Była to ostatnia minuta El Clasico. Rezultat brzmiał 2-2. Barcelona miała ostatnią możliwość na zdobycie gola. Piqué cierpliwie poczekał na odpowiedni moment. Posłał piłkę w uliczkę do wbiegającego Jordiego Alby. Hiszpan nie zatrzymywał futbolówki. Szybko rozejrzał się i dostrzegł Leo Messiego. Argentyńczyk przez całą akcję szukał fragmentu przestrzeni dla siebie. Kiedy taka chwila wreszcie się pojawiła, nie mogło być mowy o jej zaprzepaszczeniu. Ten piłkarz nie wiedział, że za chwilę strzeli najpiękniejszego gola w swojej karierze. Chwilę wcześniej jego drużyna straciła bramkę po rzucie rożnym, a cała akcja rozpoczęła się od górnego podania Carvajala do Marcelo. W tym momencie Gareth Bale szukał miejsca w polu karnym, widząc, że Marcelo otrzymał idealne podanie. Brazylijczyk zmylił przeciwnika, zszedł do środka i dograł perfekcyjnie do Bale'a, a ten w niesamowity sposób wykończył akcję nożycami. Ten zawodnik strzelił najlepszą bramkę w historii. Wszystko zaczęło się, gdy Carvajal zaczynał ze swojej połowy i postanowił zagrać do Dani Olmo, który perfekcyjnie Przyjął piłkę. Miał idealną okazję, by zagrać na lewe skrzydło do Nico Williamsa, lecz postanowił zrobić coś inaczej. Widząc Moratę próbującego przedrzeć się przez obrońców, chciał podać mu prostopadłe podanie, ale piłkę przeciął Mbappé, świetny pomocnik. W tym momencie piłkę przejął Lamine Yamal, 17-latek talent Barcelony, który jednym ruchem ciała rozwalił całą defensywę Francji i uderzył tak perfekcyjnie, że Hugo Lloris nie miał żadnych szans. Kiedy ten piłkarz wszedł na boisko, od razu zaczął czarować wraz ze swoimi kolegami. Najpierw zaczęli klepać w środku pola i minęli czterech obrońców. Potem Cherki miał okazję podać do Sané, ale ten złamał linię spalonego. Mając znów przed sobą czterech obrońców i brak możliwości zagrania, Cherki postanowił wejść w dribbling. Zrobił kilka stepoverów i uderzył lekko, ale skutecznie.